Radowicz, szansa na jeden do jednego, gol!
Bolger i teraz Radowicz, Radowicz i jest gol! dwa do zera, Michał Żyro, sześćdziesiąta dziewiąta minuta. osiemdziesiąta druga minuta, kropeczka nad i postawiona przez Mirosława Radovicia. Rusza Kosecki, Kosecki i piłka w bramce, to jest cztery do zera. I Radowicz!
I mamy wyrównanie!
I jeden do jednego! Dwie minuty i kilka sekund. Cieszyli się tylko prowadzeniem piłkarze Celticu. Kucharczyk do środka! Radowicz! dwa do jednego dla Legii! I gol! Michał Żyro! Broś, Kosecki, Kosecki!
Żyro, świetne prostopadłe podanie, szansa na gola i to jest pierwszy gol tego meczu. Trzeba podejść, kopnąć mocno, zdecydowanie i jest gol!
W polu karnym Michał Kucharczyk zagrywa do Radowicza, gol! jeden do zera Mirosław Radowicz! Nie ma podniesionej chorągiewki asystenta.
Gol! Michał Kucharczyk! Ależ fenomenalna akcja! Ondrej Duda, on od początku znakomicie rozpoczął, wprowadził się w to spotkanie.